Siema ziomy. Dzisiaj wam porapuję. Mam na imię Paweł. Siema ziomy. Dzisiaj jest Prim Aprilis. Trolujcie swoich znajomych. Nagrywajcie i wrzucajcie na YouTube. To się pośmiejemy razem, ty i ja. Pójdziemy do, do, do twojego kolegi. Nastraszyć go do zjedzenia naleśników. Tak się przestraszy, że wsunie wszystkie twoje naleśniki. Ale nie bój się. Jeszcze możesz sobie usmażyć więcej. Trololo, lo, lo, lo. Możesz sobie żartować ze znajomych. Oni się tak srają ze strachu, a ty mówisz, no, no, dawaj, dawaj. Oni się przestraszą, a ty się śmiejesz. Ha, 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 ha. Kurde! No, no i pewnego razu oni ci też taki numer wywiną, ale nie na prim aprilis, tylko jakiś inny e, dzień. Czekajcie. Macie to, to się nazywa folia. Rozkręcaj znajomych, przyklej na drzwi. Oni idą do domu, a nagle BUM! Prosto w ryja, folię im daje. Oni się boją, nie wiedzą, co się dzieje, a ty się śmiejesz. Ha, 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 ha. A oni się pytają, jak ty tutaj weszłeś, a ty mówisz, zapomniałeś zamknąć drzwi. Ha, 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 ha. Tralala, tralala. Umiem rapować, a ty nie. Siema ziomy, dzisiaj was rozwalę moim swagiem. Okej, zaczynamy. Yo, mam na imię Paweł. Dzisiaj pogadamy o Prim Aprilis. Prim Aprilis to jest fajne święto, można fa...